Wszystkich. Z tej strony Maksymalny77, a to kolejny odcinek z World of Tanks. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie troszeczkę IS-2S. Jest to czołg nagroda za tryb Droga na Berlin. No, to zawsze się buguje, spokojnie. Jeżeli wejdziecie sobie w operację, macie 5 etapów i na ostatnim live'ie ukończyliśmy misję na IS-2S. Zapis live'a jest zapisany na kanale, więc w każdym momencie możecie go obejrzeć. Dobra, i przechodzimy już do ISA. Na pewno, co charakteryzuje ten czołg, jest to to, że ma takie płyty, takie siateczki. To są płyty, które mają zatrzymywać pociski kumulacyjne. Jest to bardzo fajne i jeżeli zapytacie, czy to więcej dinga, to więcej nie dinga. To po prostu jest bardziej pod kwestię wyglądu. Oczywiście pancerz w efekcie też daje, ale nie jest to tak bardzo efektywne, jakby niektórzy chcieli. Ja też bym chciał, żeby to było bardziej efektywne, ale niestety jest to bardziej siateczka, taka firanka, która po prostu zostanie przebita, ale HE trochę się na tym zatrzymuje, więc jest to fajne. Te siateczki mają po 5 mm, więc no, taki papier, <laughs> ale troszeczkę tych hitów zatrzymuje, czy kumuli. Dobra. Jakiemu graczowi ten czołg może się spodobać? Jeżeli lubicie ruską linię do ISA 7 bądź do obiekta 705A i spodobał wam się po drodze IS, ten czołg bardzo przypadnie wam do gustu, ponieważ jest to lepsza wersja ISA. Zarabiacie więcej, więcej doświadczenia dla załogi i w ogóle więcej. Tutaj mamy dwa czołgi. Porównanie dwóch czołgów wziąłem z listę porównania z gry. Wystarczy kliknąć tutaj do porównania i możecie dodać, jaki czołg chcecie. I tutaj mamy wszystkie parametry: żywotność, mobilność, maskowanie i tak dalej. Zaczniemy więc od siły ognia. Siła ognia wynosi na IS 261, a na IS 2S 212. Dlaczego tak?
Średnie uszkodzenie na strzał wynoszą 390 na obu czołgach. Średnia penetracja też. Minimalny czas ogłuszenia. W tym czołgu nie ma ogłuszenia, to nie jest artyleria. Szybkostrzelność jest identyczna. Ładowanie działa jest również identyczne. Prędkość obrotu działa to jest jedyne, co różni się tak naprawdę w tym czołgu pod względem siły ognia. Reszta jest identyczna, tylko że IS po prostu szybciej obraca wieżyczką, bardziej może nią manewrować. A jest to bardzo mało odczuwalne, praktycznie w ogóle, więc nie musicie się tym przejmować. Ograniczenia podniesienia, opuszczenia lufy. Tutaj jest słabo, bo ja ostatnio bardzo dużo gram Kranvagnem, ale nie jest to zły wynik. Mamy minus 6 stopni opuszczenia armaty i 25 stopni podnoszenia. Podnoszenie armaty jest bardzo spoko, opuszczanie nie jest spoko, przynajmniej dla mnie. Znaczy w waszym przypadku to pewnie będzie git. Jest to spoko wynik, ale ostatnio bardzo dużo gram Kranvagnem, <laughs> przez co troszeczkę mi się zaburzyły te poglądy w tym opuszczaniu. Czas celowania jest identyczny. Rozrzut na 100 metrów jest identyczny, czyli tak naprawdę z doświadczenia grałem na ISie, kalafiory latały i na prawo, i na lewo. Ale na ISie 2S to działo wyjątkowo jest celne. Jak na ruski czołg jest to naprawdę bardzo dobre. Bardzo dobra ta celność, nawet w jeździe czasami trafiam na 300 metrów. Mam co prawda bardzo dobrą załogę, bo mam 4-5 perków, zacząłem na dowódcy. 4 perki już tutaj się robią, więc no dobrą mam załogę, ale nie jest to jeszcze jakaś najlepsza, ale mówię, mam bardzo dobrą załogę. Żywotność. Tutaj na ISie mamy 212 i 182 na ISie 2S. Dlaczego tak? Żywotność mamy identyczną, ale pancerz kadłuba jest inny. I tutaj jest to troszeczkę przekłamane, więc przejdźmy teraz do omówienia płyt pancerza. Jesteśmy na stronce Tanks.gg, na której możemy sobie bardzo fajnie sprawdzić pancerz wszystkich czołgów. Zacznijmy może od IS. IS ma Niezły pancerz, jak na siódmy poziom, ale przejdźmy do live, czyli tak naprawdę pancerza na żywo. I zobaczcie, w tym miejscu mamy 140 mm. W tym miejscu będzie rikoszet 170 mm. W tym miejscu mamy 100 mm, 107 pod kątem. Przechodzimy na ISA 2S. Dajemy też live i zobaczcie, tutaj dolna płyta jest słabsza, jeżeli chodzi o efektywny pancerz o 20 mm. Ale w tym miejscu, zobaczcie, ten pancerz jest naprawdę dużo lepszy. W efektywnym pancerzu to naprawdę może dojść czasem do wartości 170, 100, 100, nawet 200, zobaczcie, tutaj mamy. A na ISie, zobaczcie, tutaj jest 107, więc na pewno jest moment na ISie, że dinga więcej, ale jednak ten fragment na ISie 2S jest większy. Wieżyczka jak na ISie, jak i na ISie 2S jest dosyć mięciutka. Po lewej stronie mamy duży fragment, w który możemy przebić. Garnek też jest gigantyczny, więc ogólnie w tym czołgu pancerz jest, ale jak na ISie, tak też tu. Trochę to odbije, ale jednak czasami jak wyjedzie na nas ósemka, w dziewiątka to już w ogóle, to raczej nie ma szans, że się coś dingnie. Dobra, przechodzimy z powrotem do gry. Witam Was z powrotem w grze i kończymy omawianie czołgu. Skończyliśmy na żywotności, pancerz jest już ustalony, przechodzimy do mobilności. IS-2S waży mniej, ale za to moc silnika jest dosyć mocno słabsza, o 100 koni mamy słabszy silnik na ISie 2S, przez co moc na tonę mocno będzie odczuwalna i moc i prędkość maksymalna również będzie słabsza o 4 km na godzinę. Będziemy się wolniej rozpędzać. W prędkości maksymalnej, jak mówiłem, mamy 4 km więcej na godzinę w ISie podstawowym z drzewka. Prędkość obrotu jest również lepsza ze względu na silnik. Maskowanie jest identyczne i zasięg widzenia jest lepszy w normalnym ISie, ale zasięg sygnału jest lepszy w ISie 2S. Gdybym ja miał wybrać, to wybrałbym lepszy zasięg widzenia. Przez perki da się podnieść bardzo zasięg sygnału, więc wolałbym mieć zasięg widzenia, bo wtedy więcej zobaczymy. Ale to by było na tyle z omawiania tego pojazdu.
Ja zagram bitewkę na 4 mniej więcej perkowej załodze z ulepszonym systemem naprowadzania, wentylacją oraz mechanizmem dosyłającym, czyli dosyłaczką. I optyki nie biorę. <laughs> Optyki nie biorę. Jest to czołg ciężki, więc raczej nie będę brał, chociaż czasami biorę optykę na czołgi ciężkie, ale bardzo rzadko. Są to naprawdę wyjątki. Jak uznam, że po prostu na jakimś czołgu nie przyda mi się na przykład wentylacja, to zakładam optykę, ale jest to bardzo rzadko. Więc tutaj założyłem wentylację, uznałem ją za bardziej ważniejszy aspekt w tym czołgu. Więc tak, myślę, że możemy przejść do bitewki. Wszystko chyba już omówiłem, mniej więcej. Tak, wszystko już omówiłem. I widzimy się w bitewce. Okej, jesteśmy na Erlenbergu. Wczytało nas bardzo źle, ponieważ jesteśmy na dziewiątkach. No, będzie ciekawie. Albo i nie ciekawie, <laughs> jak dostanę za 700 na początku bitwy. A później mnie tylko dobiją. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Coś mi ostatnio gra trochę ścina, nie wiem czemu. Ale coś mi ścina. Dobra. Trzeba będzie ustawienie graficzne chyba zmniejszyć. 60 FPS-ów jest, ale czuję takie lekkie ścinki na ekranie. Nie wiem, czy to przez nagrywanie, czy co. Trochę chyba się zapędziłem jednak. A widzicie, dingam! Ale jednak tego już nie dingnąłem od 50 TP. Nasze czołgi ciężkie, nie wiem co zrobiły. Się zatrzymały nagle. MX nie spotuje, tylko stoi i się patrzy. Odbiłem się od boku, 50 TP, prototypa. To nieźle, to nieźle, naprawdę dobrze. Dobra. Wychyl ktoś. Nie ty, może nie ty, no weź, nie ty, no. Ty nie możesz.
No, zobaczcie, go nawet nie przebije. Ale tego już tak. Dobra. Weszło. Za 424. Alfa w tym czołgu naprawdę mi się podoba. Jest bardzo przyjemna. Zresztą jak na Isie. Wyspotowałem, widzicie? W tym miejscu jest taka luka pomiędzy budynkami. I przez to widzę te dwa czołgi. IS-2S. Prototyp się na mnie czają. 50... O, 5A. I teraz tak. Jeżeli bardziej się cofnę, dostanę w dupę od E75. Jeżeli podjadę, dostanę w przód od T55A. Dobra. I tak chyba już jest po mnie. Dobra. Ryzyk. Może się uda przeżyć. Już został tylko tutaj Caernarvon na frontowej linii ognia. Tygrys się odbił. Musimy się schować jak najszybciej, ale nie udało mi się schować przed ostrzałem prototypa. No niestety. Drużyna pierścienia tutaj się trafiła trochę. No, ale w World of Tanks często widzi się wyniki teraz 1.15, 2.15, 3.15. To jest naprawdę często spotykane. No, ten AMX nawet nic nie trafia. Teraz dostał. No i zginął. Dobra, widzimy się w garażu. Więc tak. Tak. Nie mogłem kliknąć, dobra. Tak wygląda wynik bitwy. No, jesteśmy na samym końcu, chociaż no, typ to w ogóle nic nie zrobił, więc słabo. Dziewiątka top tier, zrobiłem więcej od niego. Ale dobra. Widzimy się jeszcze w kolejnej bitewce. Okej, więc mamy mapkę murowanka i wczytanie z dziewiątkami to niedobrze. Bardzo niedobrze.
Dobra, pojedziemy na prawo. Polecimy na prawo dokładnie tak. Jestem ciekaw, bo zobaczcie, że tutaj jest taka jakby przytopiona, taka trochę uszkodzona ta siatka. Ciekawe, czy w tym miejscu jest mniej pancerza faktycznie, czy to jest tylko tak kosmetycznie dodane. Chyba kosmetycznie, nie wydaje mi się, że Wargaming chciałby się bawić z takim czymś, że tutaj jest akurat mniej pancerza, siateczka jest miększa. Nie wydaje mi się, więc chyba jest identycznie. O, nie trafiłem. Bardzo często tym czołgiem wczytuję na dziewiątki. Przynajmniej ja tak widzę, w ogóle siódemki na dziewiątki bardzo często wczytuję. I to jest słabe, dlatego nie gram na dziewiątkach. No bo tak naprawdę żyję jakieś 2 minuty, już nie mam większości HP. Dostał gąskę, ale to i tak nie ma znaczenia, bo zaraz i tak zginę. No, ten czołg na siódemkach, a raczej na dziewiątkach, to jest po prostu słabo. No zresztą jak każdy czołg tego tieru. Może gracie lightem, to wtedy możecie jeszcze coś wyspotować, coś tutaj odbić. Jakąś ofensywę, obronę możecie zrobić. A tak to trochę słabo. Gram na krzaki. Niczym light. Nie przebiłem pancerza ISA 2S, czyli to dinga. Test pancerza niestety nie na mnie przetestowany, ale <laughs> wiecie, że dinga. Ja nie dingam. Ja nawet jak mouse'em gram, to nigdy nie dingam. Nieważne pod jakim kątem nie stoję, to zawsze mnie przebiją. Albo załadują po prostu HEK i mają mnie gdzieś. No jeszcze. O! Pa, pa, pa. Z podpałką jeszcze, tak, tak, tak.
Dobra, jadę stąd. Jadę. Chwila, zobaczymy, może wyspotujemy kołowca. Patrzcie, odbijam. Co prawda od kołowców, które nie są zbyt... O! O, i jeszcze nie polosowało mi uszkodzeń, nie. Nie, co to było? Ale nie, ten czołg na dziewiątkach, od razu mówię, nie spisuje się za dobrze. Ale na siódemkach wymiata. Jeżeli was czyta na siódemki, to jest super, ale w wocie, nie wiem, ostatnio coś słabo idzie z tymi wczytaniami na topa na siódemkach. Dobra, więc widzimy się w garażu. Okej, więc jesteśmy w garażu. Przegrana. Jeżeli byście chcieli sprawdzić, jak mniej więcej gra się tym czołgiem, najbardziej polecam wam ISA. IS jest najbardziej takim czołgiem, który najbardziej odzwierciedli wam to, jak gra się tym czołgiem. Ja wam polecam po prostu grać w tryb droga na Berlin. W końcu go zrobicie, zwłaszcza że są misje dzienne, możecie zdobyć sobie żetoniki i szybko je wymienić po prostu na wszystkie te misje razy 15. Akurat ja już dzisiaj wszystkie wykonałem, ale zobaczcie, jeżeli jesteście tutaj, jak zwykle, <laughs> jeżeli jesteście tutaj i wejdziecie na przykład na skrzydlaty grot, klikniecie wymień i macie, ja mam dostępne 8, czyli mogę wymienić sobie 8 razy 15, będę miał na 8 bitew dopałkę razy 15, więc to jest super. Ja wam polecam po prostu grać w tym trybie, będzie dodatkowa premka, będziecie mogli szybciej szkolić załogę. Czołg mi się bardzo podoba, ale niestety wczytał mi jedno wczytanie z dziewiątkami, które w ogóle zrobiłem tam jeden strzał chyba. Akurat trafiły się dwie bitwy, w których za dużo nie mogłem zrobić. Ale czołg jest dobry, ja wam go polecam. I dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps Burning, we're inviting the night in.